W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
2 lata więzienia grożą 27-latkowi, który w niedzielne popołudnie w tramwaju rozsypał z urny ludzkie prochy. Po interwencji motorniczego mężczyznę zatrzymała policja. 27-latek był kompletnie pijany. Ze wstępnych ustaleń wynika, że podejrzany wykopał urnę z grobu. W środę 20 marca planowany jest kolejny strajk rolników. Maszyny rolnicze mają zablokować około 40 miejsc w Wielkopolsce. Kierowcy powinni przygotować się na spore utrudnienia w ruchu. O tym, gdzie będą blokady, przeczytacie na stronie wpoznaniu.pl. Powstanie nowa droga rowerowa wzdłuż trasy tramwajowej PST. Poprowadzi od ulicy Słowiańskiej do parku Wodziczki. Poznańskie Inwestycje Miejskie ogłosiły właśnie przetarg na budowę traktu. Zima nie odpuszcza. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej zapowiada, że w najbliższych dniach w nocy temperatura może spaść poniżej zera. Przy gruncie termometry mogą pokazać nawet minus 5 stopni Celsjusza.